Szanowni Państwo, wczoraj prezydent Duda był w Wielkopolsce. Wczoraj powiedział te słowa: słyszę, że ceny rosną. No proszę Państwa, rosną, ale wiele tylko przejściowo. Może rzeczywiście przejściowo to ceny były widoczne w sklepie, w którym robił zakupy pan prezydent Andrzej Duda. Szanowni Państwo, wczoraj pan prezydent Duda robił zakupy w sklepie w powiecie tureckim w Wielkopolsce. W tym miejscu, w tej gablocie, gdzie były wędliny, gdzie było mięso, nie były widoczne ceny. Zwrócili na to uwagę mieszkańcy powiatu tureckiego. Szanowni Państwo, ale dzisiaj te ceny są w tym sklepie pokazane w sposób bardzo, bardzo widoczny. Każdy może dostrzec, jaka jest cena wędlin, jaka jest cena mięsa. I chcieliśmy się zapytać sztabu Andrzeja Dudy, czy to jest nowa metoda na prowadzenie kampanii wyborczej, czy to metodą jest tak naprawdę unikanie tematów i pokazywanie drożyzny, która w całym kraju jest odczuwalna przez polskich konsumentów. Szanowni Państwo, ceny rosną i nie rosną przejściowo, ale jest to już tendencja stała. Ostatnie dane GUS-u pokazują, że cena wieprzowiny wzrosła o 23,6%, cukru 20,7%, warzyw 12,3%, a wędlin o 11,9%. Jest to wzrost rok do roku. Szanowni Państwo, czy w ten sposób sztab Andrzeja Dudy zamierza unikać trudnego tematu, jakim jest drożyzna? Drożyzna również spowodowana poprzez konkretne działania rządu, również poprzez podwyżkę cen prądu, którą bardzo dotkliwie odczuwają osoby najuboższe, emeryci, renciści. Ten wzrost cen prądów powoduje również wzrost artykułów żywnościowych. I konkretne pytanie, czy to, że te ceny wczoraj były niewidoczne w sklepie, w którym robił zakupy Andrzej Duda, no, czy to było celowe działanie, czy to była przemyślana strategia, czy ta kampania Andrzeja Dudy nadal będzie kampanią opartą na kłamstwie i na propagandzie i unikaniu tematów istotnych z punktu widzenia gospodarstw domowych, a w szczególności wydatków tych gospodarstw. To są pytania, na które żądamy odpowiedzi. Nie może być tak, że w pierwszym dniu kampanii wyborczej przy nowej szefowej sztabu są powodowane i widoczne przez samych mieszkańców, o czym nas informują, działania, które mają na celu tak naprawdę zamknięcie i spowodowanie, że ceny, wzrastające ceny, dotkliwie odczuwane ceny nie będą widoczne dla zwykłych konsumentów. Czy są jakieś pytania w tej sprawie? Dziękuję bardzo.
Ja chciałem spytać jeszcze, bo niektórzy ekonomiści, na przykład Dariusz Grabowski, zwracają uwagę na sposób liczenia wskaźnika inflacji. Chodzi konkretniej o dobór tego koszyka dóbr podstawowych, wedle których wskaźnik inflacji się liczy. Wiadomo, że inflacja jest wyższa niż była, ale nie taka jak wzrost cen podstawowych produktów. Czy pan dostrzega tutaj problem i czy GUS jako instytucja rządowa powinien się szczególnie mocno nad tym pochylić starannie, żeby uniknąć posądzenia o pewną stronniczość?
Będziemy patrzeć dokładnie, czy GUS stosuje te same procedury, te same wskaźniki, które były stosowane w latach poprzednich. Jedno jest pewne, inflacja w styczniu wyniosła 4,4% w stosunku do grudnia. To oznacza, że konsumenci odczuwają tę drożyznę już od nowego roku we wszystkich sklepach. To nie jest tylko wieprzowina, to nie są tylko wędliny, to nie jest tylko masło, warzywa. To są inne produkty i towary, których wzrost cen jest dostrzegany. Jeżeli Andrzej Duda wybiera się do sklepu, jeżeli decyduje się na zakup pasztetowej, to dobrze by było, gdyby ta cena była widoczna, gdyby nie była skrywana, bo w tym momencie tak naprawdę mówienie o przejściowych cenach, o wzroście przejściowym jest całkowitym zakłamaniem, które nie powinno mieć miejsca w uczciwej kampanii wyborczej. Dziękuję bardzo.